Dziś kolejny odcinek w gabinecie dietetyka. Zapraszam Was serdecznie. Od kilku lat obserwuję coraz większą liczbę pacjentów z zaburzeniem, jakim jest insulinooporność. W ostatnich odcinkach dużo o niej mówiliśmy. Polecam cofnąć się troszeczkę i obejrzeć, jeżeli Was zainteresują, super. Natomiast ponieważ jestem na liście dietetyków polecanych przez Fundację Insulinooporność, coraz więcej pacjentów z tym właśnie zaburzeniem trafia do mnie do gabinetu. I są to osoby zarówno te, które zauważyły u siebie pewne jakieś rzeczy, które, których dotąd nie było, czyli jakaś szybsze zmęczenie, otyłość większa brzuszna, szybciej tyją, są senne po posiłku, jak też również osoby, które trafiają już do mnie z polecenia lekarza. Wykonały krzywe cukrowe, krzywe insulinowe i lekarz stwierdził, że występuje u nich zaburzenie, otrzymały leki, natomiast lekarz stwierdził, że no, przydałaby się tutaj odpowiednia dieta, bo to, co dany pacjent jada, niekoniecznie będzie dla niego właściwe. Są to pacjenci z różnych grup, są to pacjenci pracujący, niepracujący, jest to młodzież, dzieci w wieku podstawowym, a nawet i przedszkolnym, dlatego ta grupa osób jest naprawdę dość spora. I dzisiaj, tak jak ostatnio mówiłam, przedstawimy sobie takie dwie osoby, dwóch pacjentów. Będą to akurat kobiety, bo tutaj akurat takie dwie osoby znalazłam, które bardzo fajnie, na których bardzo fajnie będzie można przedstawić pewne kwestie i być może coś z tego będziecie mogły wynieść, czy mogli wynieść dla siebie. Pierwsza pacjentka to pacjentka, która ma trzydzieści trzy lata, waży około stu trzech kilogramów, trafiła do mnie do gabinetu, jak ważyła około stu trzech kilogramów. Parametry A S P A T, A L A T, G G T P miała powyżej norm, trójglicerydy ponad czterysta. Jej krzywe cukrowa i insulinowa kształtowały się w ten sposób, że na czczo glukoza sto dwa, po obciążeniu glukozą po godzinie badania sto osiemdziesiąt i po dwóch godzinach sto czterdzieści. Natomiast jeśli chodzi o insulinę, było to rano na czczo trzydzieści jeden, po obciążeniu dwieście trzynaście i po godzinie sto dziesięć. W takim przypadku tej pa-, pacjentki, ona pracuje na dwie zmiany, czyli od, na zmianę od szóstej do czternastej i od czternastej do dwudziestej drugiej, no i oczywiście w weekendy ma dni wolne. Ponieważ pacjentka nie jadała, piła bardzo dużo kawy z mlekiem, co prawda bez cukru, no ale zawsze też z mlekiem, więc organizm już tutaj traktował to mniej więcej jako posiłek. Po jej pierwszym posiłkiem <laughs> był posiłek o godzinie po czternastej, jeśli chodzi o pierwszą zmianę, kiedy wracała to z pracy i później kolacja troszeczkę większa, natomiast niemniej jednak całość kalorycznie w ciągu dnia wynosiła niecałe tysiąc kalorii przy tej wadze, przy tej masie ciała.
Pacjentka się nie ruszała, chodziła zmęczona, senna, po posiłku czasem potrafiła się zdrzemnąć, bo była zmęczona. I tutaj zastosowaliśmy żywienie mniej więcej w taki sposób, pewne zmiany, że zamieniliśmy kawę na wodę, a jeżeli już pacjentka miała ochotę na kawę, ażeby poprosiłam, żeby starała się pić ją bez mleka, żeby nie był to jako posiłek, ewentualnie do posiłku kawa. Posiłki ustaliliśmy co cztery godzinki, ażeby ta, ten cukier i ta insulina w miarę możliwości się ustabilizowały, bo tutaj te parametry, te, które oznaczaliśmy, glukoza i insulina, co prawda są to na, badanie wykonane jest na glukozie czystej, tak? Więc tutaj one wiadomo też będą inne aniżeli po jedzeniu, ale niemniej jednak co cztery, nawet pięć godzin można by tutaj takiej pacjentce taki posiłek zaserwować. Natomiast pacjentka musi też obserwować, jak się będzie czuła. Tutaj dlatego daliśmy te, trzy, te cztery posiłki, ponieważ co cztery godziny, ponieważ pacjentka no, do tej pory raczej nie jadała. Posiłek był dostarczany w formie kawy z mlekiem, ale ogólnie ona posiłku tutaj nie miała. Dlatego te cztery posiłki to i tak dla niej było naprawdę bardzo dużo. No i oczywiście tutaj ta pacjentka niestety poprosiłam, żeby miała jakąś aktywność fizyczną. Znaczy niekoniecznie jakieś tam siłownie, chociaż ćwiczenia siłowe też pamiętajcie, że bardzo fajnie regulują nam gospodarkę węglowodanową. Natomiast tutaj trener zawsze, który prowadzi daną pacjentkę czy pacjenta na siłowni typowo, musi wiedzieć o tym zaburzeniu. Musi wiedzieć, że Wy macie problem z gospodarką węglowodanową, insulinową, bo musi wiedzieć, jak dostosować do Was odpowiedni trening, odpowiedni wysiłek fizyczny. Natomiast zaproponowałam, ażeby Pani chociaż na początek zaczęła spacerować. Pacjentka po wizycie za miesiąc oczywiście ładnie nam zrzuciła troszeczkę wagę, czuła się zupełnie inaczej, zaczęła jadać te posiłki. Na razie dałam jej kaloryczność stosunkowo niedużą, bo to jest tak, że jeżeli pacjent jada do tej pory tysiąc, to ja nie mogę dać mu bardzo dużo więcej kalorii, bo po prostu mi tego nie przeje. Więc stosunkowo podnios- podnieśliśmy jak najbardziej kaloryczność. Tutaj w pierwszym przypadku było o trzysta kalorii, później stosunkowo co wizytę pod-, podnosiliśmy tą kaloryczność, ażeby osiągnęła chociaż <laughs> podstawową przemianę materii, bo jak wiadomo po, przy odchudzaniu, przy regulowaniu poniżej podstawowej przemiany materii no nie schodzimy, jeśli chodzi o kaloryczność. Natomiast w tym przypadku, ponieważ pani nawet nie jadała tysiąca kalorii, daliśmy niedużą na początek, ażeby ona stopniowo, powoli nauczyła się jeść. Oczywiście y, pani zaczęła pić wodę, bo wcześniej jej w ogóle nie piła, zaczęła się, zaczął organizm zupełnie inaczej funkcjonować. Pacjentka naprawdę była bardzo, bardzo zadowolona. Y, nadal tutaj mamy wspólnie współpracę, bo to taki w miarę świeży przypadek, około pół roku. Y, drugą osobą <clears throat> była pani, również pani, y, która ma czterdzieści cztery lata, y, pracuje na jedną zmianę, czyli ma funkcjonuje, no, jak większość z nas, czyli pierwsza zmiana i weekendy oczywiście miała wolne.
Natomiast tutaj taki był przypadek, że pani, jeśli chodzi o krzywą cukrową i insulinową, pomiary na czczo miała osiemdziesiąt osiem, glukoza i insulina cztery przecinek osiem. I zawsze jak wykonywano te wielkości, bo ta pani trafiła do mnie ze względu na złe samopoczucie, nie była u lekarza. Wykonywane miała te badania, natomiast patrząc na wyniki badań na czczo, są one <laughs> naprawdę bardzo dobre. Nie wychodzi tutaj wskaźnik podniesiony H O M A I R, ani no, wynikałoby się, że nic w sumie się nie dzieje, jedynie złe samopoczucie pacjentki. Natomiast pani, jeśli chodzi o jedzenie, podjadała co trochę, co godzinę, co dwie, cały czas jakaś przekąska, tu parę, par, parę paluszków, tu jakieś tam orzeszki, tutaj jakieś cukiereczki, tu jakiś kawałeczek ciasta, tutaj ewentualnie coś po, tam, po jakiś tam ewentualnie dziecku, cały czas coś wrzucała do organizmu. Także przekąski miała mniej więcej co półtorej, co dwie godziny, czasem co godzinę, dlatego to wszystko było nie, bardzo rozregulowane. Obliczając jej <laughs> jedzenie, które do tej pory spożywała, to było około trzech tysięcy kalorii. Naprawdę, naprawdę ogromna ilość. Organizm nawet tyle w ogóle nawet nie potrzebował w jej przypadku. Pani ważyła około dziewięćdziesiąt kilogramów, także naprawdę kaloryczność posiłków spożywanych była naprawdę ogromna. Jeżeli chodzi o tą pacjentkę, zdecydowałyśmy się wspólnie, że pacjentka wykona sobie krzywą cukrową i insulinową, żeby wiedzieć, co ewentualnie się dzieje później, bo parametry na czczo, no, są w porządku, natomiast pani miała senność poposiłkową. Nie wiedzieliśmy, czy to wynika z czegoś. Było obciążenie w rodzinie, że babcia, dziadek mieli cukrzycę, były też inne jakieś tam schorzenia. Także była pani w grupie ryzyka, że coś z tą gospodarką węglowodanową może być różnie. I krzywa jej, krzywe jej wyglądały w ten sposób, że na czczo glukoza osiemdziesiąt osiem, po godzinie sto dwadzieścia jeden, wszystko teoretycznie fajnie, natomiast po dwóch godzinach sześćdziesiąt cztery. Jeśli chodzi o insulinę, była cztery i osiem, po godzinie sto jeden, natomiast po dwóch godzinach zamiast teoretycznie spadać, podnosiła się do stu dwudziestu. Tutaj u tej pani yy, zasugerowałam konsultację do, u endokrynologa, natomiast u niej przede wszystkim <laughs> musieliśmy skumulować te przekąski do po prostu posiłków. Natomiast pamiętajmy, że jeżeli pacjent jadał trzy tysiące, to ja nie mogę mu dać bardzo, bardzo mało, bo on po prostu będzie głodny i znowu będzie miał ochotę na podjadanie i nie będzie się czuł komfortowo na diecie, tym bardziej, że ta dieta to nie ma być dla niego dieta, tylko jego nowy styl życia, jego nowy sposób funkcjonowania. Dlatego tutaj musimy pacjenta nauczyć jedzenia. Pani oczywiście powiedziała, że jak najbardziej ma możliwości, jeśli chodzi o spacer, bo ma psa, więc zdecydowaliśmy się, żeby pani miała jakieś tam spacery wieczorne zawsze po pracy.
Na spokojnie, żeby żadnego stresu nie było, zrobiła, przygotowała sobie w domu, co miała przygotować i potem wychodziła na godzinny spacer z psem codziennie. Bardzo fajnie się to u tej pani sprawdziło, była z tego nawet bardzo zadowolona, bo stwierdziła, że dużo lepiej jej się śpi. Poprosiłam, ażeby piła też więcej wody, bo pani piła szklankę maksymalnie <laughs> dwie dziennie. Natomiast czasem to jest też tak, że mamy ochotę na coś, nie wiemy na co. I tak też tutaj było u tej pani, że teoretycznie organizm mógł potrzebować płynów, niekoniecznie jedzenia, a pani błędnie go rozumiała i zamiast wody na przykład zjadła sobie pół batonika albo kilka cukierków, albo kilka wafelków. Dlatego zauważyła, że jeżeli ma regularnie rozłożone posiłki, a w tym przypadku posiłki ułożyłyśmy na początek co trzy godziny, bo jeżeli pacjent mi co dwie godziny jadał, ja dam mu duże przerwy między posiłkami, to taki pacjent niekoniecznie będzie dobrze się czuł, bo ten posiłek przedtem miał częściej. Więc zleciliśmy, że będzie piła wodę. Też zauważyła, że zupełnie skóra inaczej wygląda, jeżeli pije więcej wody. Nie ma problemów z wypróżnianiem. Także tutaj pacjentka sama zauważyła, że ta woda jednak jest, jest, jest jej niezbędna do funkcjonowania. Natomiast co do posiłków, tak jak mówię, ułożyłyśmy co trzy godzinki. Chociażby ze względu na to, że tutaj no, insulina jest po dwóch godzinach podniesiona, natomiast ten cukier y, bardzo mocno spadł y, i chcieliśmy zauważyć, czy nie ma tej senności u niej związanej z tego powodu, że ten cukier za bardzo spada i czy jak będzie dobrze skomponowany posiłek, indeks glikemiczny posiłku, ładunek y, dobrze ułożony, to czy ona będzie też nadal to odczuwała. <clears throat> Posiłki, jeśli chodzi o ten, tą pięć, pięć sztuk posiłków, ułożyłyśmy tak, żeby węglowodany były w miarę równo w każdym y, ułożone, jeżeli, jeśli chodzi o ich wielkość, żeby pacjentka nie czuła takich spadków większych, że po jednym będzie bardziej głodna, po drugich mniej głodna, także tutaj ułożyliśmy wszystko na równo, a żeby pewien komfort taki funkcjonowania był, ze względu, tak jak mówię, na to, że ona jadła trzy tysiące kalorii co godzinę, co dwie, cały czas był spożywany posiłek. Teraz troszeczkę zastąpiliśmy to wodą, trochę ją tak oszukaliśmy, ale niemniej jednak co trzy godziny posiłek był spożywany. Oczywiście w mniejszej kaloryczności, ale jeszcze nie takiej, jakbyśmy chcieli, jak ona powinna mieć. Natomiast no, nie mogli, nie mogliśmy organizm pozostawić, jeżeli coś zabieramy, to coś troszeczkę jednak mimo wszystko trzeba zostawić, żeby on tutaj nam za bardzo nie szalał. Żeby jakichś tam skoków apetytu nie było, bo pacjentka dostanie na przykład co pięć godzin posiłek większy niby, ona go całego nie zje, bo po prostu nie będzie mogła, natomiast wcześniej będzie głodna i już nam gdzieś pójdzie do szafeczki, weźmie kawałek batonika, ewentualnie ugryzie albo weźmie sobie chociaż troszeczkę orzeszków. Więc na to tutaj zwracajmy uwagę, że pacjent, jeżeli jadał mało, stopniowo, powolutku go przygotowywujemy, przyzwyczajamy do jedzenia. Natomiast jeżeli pacjent jadł dużo, też nie zabierajmy mu wszystkiego. Zacznijmy powoli, małymi kroczkami. Pamiętajmy, że to nie jest dieta na tu, teraz i on ma się z tym wszystkim zmienić. On musi to robić stopniowo, powolutku. Organizm sam musi zadecydować, że jednak to jest dla niego lepsze i to z pacjentem musi zostać do końca życia. Także w pierwszym przypadku tylko powiem, że Pani zrzuciła już dwadzieścia pięć kilogramów, idzie jej naprawdę świetnie, idzie jak burza. Kawy nie pije w ogóle, bo stwierdziła, że piła ją chyba tylko z przyzwyczajenia. Natomiast co do wody, to nie mam tutaj do niej żadnych, żadnych tutaj jakichś uwag, bo po prostu naprawdę pije ją jak smok. Natomiast tutaj, jeśli chodzi o tą drugą panią, też nam bardzo fajnie idzie. Zeszła pani dziesięć kilogramów, naprawdę fajnie z tkanki tłuszczowej, super wygląda. Ale najważniejsze, nie czuje senności, nie przychodzi z pracy i nie kładzie się, tylko ma energię, ma siłę. Tak jak mówiłam, spaceruje sobie z psem, ale ma cały czas z tyłu głowy, że zacznie chyba sobie biegać, bo tutaj czuje się już zupełnie inaczej, komfortowo, tak? Syn namawia ją do tego jak najbardziej, bo syn trenuje na siłowni, więc stwierdził, że być może mama zaczęłaby też biegać, bo na siłowni niekoniecznie <laughs> chce się tutaj zgodzić. Ale niemniej jednak, jeżeli chcesz teraz sprawdzić, jak mniej więcej wygląda współpraca ze mną, napisz. Jeżeli masz jakiś problem, napisz, wspólnie zastanowimy się, jak go rozwiązać. Jeśli chcesz zobaczyć historię sukcesów moich pacjentów, to na stronie w w w kropka szafrańska dobry dietetyk w historii sukcesów są zdjęcia, są opisane przypadki, także jeżeli masz ochotę sprawdzić, jakie sukcesy wspólnie odnosimy, zapraszam Cię serdecznie. Także na dzisiaj już kończę nasze spotkanie w gabinecie dietetyka i za dwa tygodnie kolejne, ale teraz dzisiaj nie zdradzę, bo zaczniemy taki nowy cykl. Zapraszam serdecznie.